Dzień dobry. Jest z nami y, pani doktor nauk medycznych Barbara Wojewska-Wójcik, lekarz specjalista neurologii i rehabilitacji medycznej, adiunkt w Zakładzie Rehabilitacji w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden, potem ordynator Wojewódzkiego Oddziału Rehabilitacji Dzieci i Młodzieży w Gdańsku w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, następnie pełniąca obowiązki kierownika Katedry i Zakładu Rehabilitacji w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, wieloletni konsultant wojewody Pomor-, y, elbląskiego i słupskiego w dziedzinie rehabilitacji medycznej, honorowy członek Polskiego Towarzystwa Rehabilitacji. Pani doktor, kiedy i jak doszło do powstania Zakładu Rehabilitacji?
Dziękuję. W genezie Zakładu Rehabilitacji sięgnąć musimy wstecz do historii Sanatorium Usprawnienia Leczniczego dla Dzieci w Gdańsku. Sanatorium to istniało na terenie Państwowego Szpitala Klinicznego numer jeden i zajmowało się początkowo rehabilitacją dzieci z następstwami choroby Heinego-Medina, a następnie dzieć, dziećmi z następstwami mózgowego porażenia dziecięcego. W rehabilitacji tej istniało zawsze duże zainteresowanie wśród innych klinicystów i stąd byli ci specjaliści różnych specjalności bardzo zainteresowani i czuli duże zapotrzebowanie, żeby powołać zakład rehabilitacji, czyli idea profesora Szawłowskiego, wtedy świeżo upieczonego docenta rehabilitacji, trafiła na bardzo podatny grunt, ponieważ w różnych klinikach istniały już gabinety fizykoterapii, istniały y, ta, też y, usprawniania przyłóżkowe, y, gabinety fizykoterapii i wszystko to działało jednak trochę w, w, Oderwaniu od spójności, jaką jest rehabilitacja, i stanowiło powód, dla którego powołanie zakładu rehabilitacji stało się istotną potrzebą. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku decyzją rektora Akademii Medycznej, pana profesora Mariana Górskiego, powołano zakład rehabilitacji, scalając wszystkie do tej pory uprawiane działalności fizjoterapeutyczne na terenie P S K numer jeden. Myślę, że najważniejszą częścią, która trafiła do zakładu rehabilitacji, był zakład fizykoterapii, w którym pracowali lekarze i fizykoterapeuci. Zakład fizykoterapii nie zajmował się kinezyterapią w odróżnieniu od zapotrzebowań klinicznych.
Skąd pochodzili pracownicy, inni pracownicy zakładu rehabilitacji, których profesor Szawłowski zaprosił do jego tworzenia?
Pracownicy pochodzili z tych klinik, które już wcześniej utworzyły na swoim terenie pewne zalążki rehabilitacji. I tak, w klinice neurologii pracowałam ja z, jako lekarz z pierwszym stopniem specjalizacji w rehabilitacji. Pracowała magister Piękawa i magister Mołczanow, magister Gabriela Chojnacka, psycholog, magister Rutkowski, logopeda, jak chirurgia urazowa, neurochirurgia, kardiologia. Pracowały pojedyncze osoby, najczęściej absolwenci pomaturalnej szkoły fizjoterapii w Gdańsku. I z tego, z tej całości powstał, z tego zbioru właściwie powstał zakład rehabilitacji, który został dopiero scalony przez profesora Szawłowskiego.
A jak wyglądał dzień pracy w zakładzie rehabilitacji? Jakie były godziny pracy, warunki, sprzęt?
Profesor Szawłowski był yy, znakomitym organizatorem. Dzień pracy w zakładzie rehabilitacji od rana był dobrze zorganizowany. Do pracy przychodziliśmy wszyscy o godzinie siódmej trzydzieści.
Punktualnie o tej godzinie odbywała się odprawa wszystkich pracowników z wyższym wykształceniem. Nie można się było spóźnić i przyjść na przykład po profesorze. Trzeba było zdążyć być przebranym i przygotowanym do pracy przed panem profesorem. Na tych odprawach załatwiano bieżące sprawy administracyjne, które zawsze w takim zbiorowym zespole się zdarzają, a druga część odprawy poświęcona była szkoleniu. Było to przedstawianie ciekawych czy trudnych przypadków, Było też, były też doniesienia z piśmiennictwa, z, z aktualnej prasy medycznej. Bardzo często profesor zabierał głos i regulował, czyli korygował nasze nie zawsze zgodne z jego mniemaniem wypowiedzi. Po godzinie mniej więcej kończyła się odprawa i pracownicy wracali na swoje stanowiska pracy. To znaczy szli do poszczególnych klinik, w których wcześniej prowadzone było usprawnianie przyłóżkowe, a więc na klinikę, do kliniki neurologicznej, kliniki neurochirurgicznej, chirurgii urazowej i na kardiologię. I tam przy łóżkach chorego wykonywali codzienne zabiegi. W drugiej części zakładu, w tak zwanej stacjonarnej, która znajdowała się na terenie dawnego zakładu fizykoterapii, przyjmowaliśmy chorych ambulatoryjnych i przyjmowaliśmy pacjentów przychodzących na konsultacje z różnych klinik. Te konsultacje odbywały się, wykonywane były przez lekarza ze specjalizacją w rehabilitacji. Najczęściej kończyły się zleceniem zabiegów z kinezy i fizykoterapii. Dodać jeszcze chciałabym, że dzień nie kończył się na, na tej pracy, którą wymieniłam, bo pan profesor po obchodzie i krótkiej herbacie udawał się na obchód zakładu, przechodził od stanowiska do stanowiska, czasami badał chorych, bardzo często wyznaczał sobie chorych do swojej konsultacji. Konsultował też tych chorych, którzy zdaniem lekarza leczącego nasuwali jakieś szczególne trudności. Pracę kończyliśmy o trzynastej trzydzieści. Nie prowadziliśmy popołudniowych zajęć rehabilitacyjnych.
Jakie były kierunki działalności nie tylko usługowej, ale i naukowej zakładu rehabilitacji?
Działalność usługowa wynikała z zapotrzebowania chorych leczonych w poszczególnych klinikach. I tak na neurologii zajmowaliśmy się przede wszystkim rehabilitacją chorych po udarach mózgu, na neurochirurgii rehabilitacją chorych po zabiegach neurochirurgicznych z powodu guzów mózgu, ale także z powodu schorzeń kręgosłupa. Na chirurgii urazowej były to najczęściej bieżące urazy wielonarządowe trafiające z pogotowia, ale też amputacje naczyniowe planowane, wymagające rehabilitacji i zaopatrzenia ortopedycznego. Na kardiologii zlecenia rehabilitacyjne wydawał lekarz kardiolog. To były nasze kierunki y, usługowe. W działalności naukowej zainteresowaliśmy się w zakładzie przede wszystkim rehabilitacją dzieci z wczesnodziecięcym okołoporodowym uszkodzeniem mózgu, czyli tak zwanym mózgowym porażeniem dziecięcym. Zajmowaliśmy się rehabilitacją psychoruchową, rehabilitacją funkcji postawno-lokomocyjnych i manualnych. Działania te były zwykle kompleksowo podporządkowane indywidualnym zapotrzebowaniem tych dzieci, czyli ich kalendarzem rozwoju. Rehabilitacji medycznej dzieci z mózgowym porażeniem dziecięcym opieraliśmy się na zasadach neurofizjologii i na karcie rozwoju psychoruchowego dziecka. Korzystaliśmy oczywiście z różnych metod rehabilitacji znanych w świecie, stosowanych w różnych ośrodkach, nie tylko w kraju, ale też za granicą. Jeszcze chciałabym dodać, że w naszej pracy dużą część dnia, dużą część zajęć wypełnialiśmy szkoleniem, ponieważ zespół, który znalazł się w zakładzie rehabilitacji, były to osoby o niejednolitym wyszkoleniu, bardzo różnym, jeśli chodzi o stopień przygotowania zawodowego, a poza tym wywodziły się z różnych szkół, które jednak się nieco między sobą różniły. Stąd profesor uważał za celowe, że należy szkolić u siebie i wyjeżdżać do ośrodków w kraju. Do, nasi pracownicy byli delegowani praktycznie do wszystkich ośrodków zajmujących się rehabilitacją. Najczęściej był to Poznań i Konstancin. Jeśli chodzi o metody rehabilitacji, Którymi posługiwaliśmy się, to były metody wykorzystywania znajomości metody Bobath, metody Vojty, metody Petö i metody Kabat-Kaisera. Może dodam, że po to, by poznać te metody, pracownicy nasi, także ja, odbyliśmy różne wyjazdy zagraniczne. Byłam w Centrum Rehabilitacji Bobatha w Londynie, w Centrum Rehabilitacji Petö w Budapeszcie. Zapoznałam się z rehabilitacją Vojty na oddziale neurologicznym szpitala w Berlinie. Tam, w Berlinie Wschodnim muszę dodać. Tam wtedy wprowadzano metodę Vojty jako zalecaną przez ten ośrodek, a metodą Kabat-Kaisera interesowaliśmy się głównie ze względu na dorosłych chorych z niedowładami połowiczymi i, stosowa- i zapoznawaliśmy się.
Pani doktor, czy jest jakieś wydarzenie w zakładzie rehabilitacji, które najbardziej utkwiło Pani pamięci? Może były jakieś niespodziewane wyzwania w pracy, które wymagały kreatywnego, niestandardowego myślenia?
W czasie mojej pracy w zakładzie rehabilitacji zdarzenie takim był pożar w hali Stoczni Gdańskiej. Był to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok. Tam podczas koncertu rockowego doszło do pożaru. Sala była wypełniona dziećmi i młodzieżą. I na skutek tego pożaru doszło do masowych poparzeń. Poparzenia dotyczyły głównie twarzy i rąk. I wszyscy ci chorzy byli objęci leczeniem w naszych klinikach chirurgicznych, leczeniem chirurgicznym, a leczeniem fizjoterapeutycznym zajmował się zakład rehabilitacji. Było to bardzo duże i zupełnie dla nas nowe zadanie. Przyjęliśmy to, to jako specjalne wyzwanie. W zasadzie uczyliśmy się od nowa y, tych potrzeb, jakie mają osoby ze świeżymi poparzeniami. Y, byłam z doktorem Przeździakiem w Siemianowicach Śląskich, w ośrodku leczenia oparzeń i rehabilitacji, żeby się zapoznać z tym, jak oni to robią, ponieważ tam oni mieli największe doświadczenia.
W tym wczesnym okresie do wytworzenia blizn to w grę wchodziła fizjoterapia. Następnie za, istniało zapotrzebowanie na zaopatrzenie tych osób w odzież uciskową. Było to kolejne duże wyzwanie, ponieważ trzeba było masowo na indywidualną miarę wykonać rękawiczki, maski i inne zaopatrzenie, które wynikało z blizn, które się indywidualnie u każdego pacjenta badało i stwierdzało. Następnie było, były miary tych, tej odzieży, a później kolejne kontrole, by sprawdzać, jak się zachowują blizny. Nie skończyło się na tym, ponieważ blizny te były niestety czasami bardzo oszpecające i doszło do dużych zaburzeń psychicznych u, u młodzieży, która doznała tego poparzenia, poparzenia głównie twarzy i rąk, jak powiedziałam. Ale oprócz tego pojawiły się powikłania neurologiczne w postaci neuropatii. Udało nam się to wykryć i ten temat był przedmiotem specjalnego dodatkowego badania naukowego doktor Jabłońskiej. Przez wiele lat pozostali z nami y, pacjenci po oparzeniach, ze stopniowo z wszystkimi ich problemami, które czasami trudno było rozwiązać, na które czasami trudno było znaleźć odpowiedź, bo przecież blizna na twarzy młodej dziewczyny czy zbliznowacałe ciałe ręce stanowiły dużą przeszkodę w życiu społecznym, towarzyskim, w dalszym rozwoju osobowości. I było to w, mojej, w moim okresie działalności w zakładzie rehabilitacji największym przeżyciem.
A jakich współpracowników pamięta Pani z zakładu rehabilitacji? Czy są może jakieś anegdoty, czy zabawne historie, które pozostały w Pani pamięci?
Na myśl o zakładzie rehabilitacji zawsze przywołuje mi się obraz pani Janki Durasiewicz, przełożonej pracowników fizjoterapii. Pani Janka była od początku powołania zakładu stałym pracownikiem w zakładzie rehabilitacji i właściwie jej obecność gwarantowała, że zakład jest w pełnym rozruchu, że zakład sprawnie pracuje. Potrafiła łagodzić wszelkie konflikty między pracownikami, potrafiła znajdywać rozwiązania trudnych problemów technicznych w tym czasie, kiedy przecież było bardzo trudno o zaopatrzenie w sprzęt czy w inne pomoce, a także pani Janka była osobą, która zna-, znakomicie radziła sobie z konfliktami, jakie powstawały na linii pacjent-terapeuta. Zawsze pacjent wychodził zadowolony od pani Janeczki. Pani Janeczka też dobrze wpływała na nastrój, na humor pana profesora. Także nie tylko na nastrój i humor pracowników zakładu rehabilitacji, jej obecność była bardzo pozytywna, ale także na humor naszego szefa.
A czy jakieś anegdoty pani doktor pamięta związane z profesorem?
Może taką, <laughs> może taką małą anegdotę powiem, że pan profesor przychodził do pracy zawsze bardzo elegancko ubrany, w garniturze, koszuli, krawacie, nakładał na to fartuch i przebywał w swoim gabinecie, do którego wchodziło się przez sekretariat, w którym była pani Janeczka zresztą. Osoby wzywane do szefa, które na ogół nie spodziewały się niczego dobrego, zaczynały zawsze wizytę od pytania pani Janki, w jakiej koszuli, jakiego koloru koszulę ma szef, bo od koloru koszuli, na podstawie tego koloru wróżono, jaki będzie miał humor. Jeżeli koszula była w czerwoną kratę, to wiadomo było, że lepiej do gabinetu nie wchodzić, że szef jest w takim humorze, że najlepiej omijać gabinet z daleka.
A jakie są pani doktor wspomnienia związane z egzaminem specjalizacyjnym z rehabilitacji medycznej?
Egzaminy z neurologii zdawałam pierwszy stopień z rehabilitacji, który zdawałam pod kierownictwem pani profesor Majewskiej w klinice ortopedycznej w Gdańsku. Było dla nas zadziwiające, że pani profesor jest kierownikiem kliniki, bo do tej pory nikt nie wiedział, że profesor ma drugi stopień z rehabilitacji, a jest nie tylko neurologiem i neurologiem dziecięcym. Na drugi stopień zdawałam egzamin w Poznaniu pod kierownictwem profesora Kazimierza Szawłowskiego. I może takim pewną niezwykłością jest to, że moimi promotorami i kierownikami specjalizacji były osoby wysoko utytułowane pod tytułem profesorskim, co nieczęsto się zdarzało.
Pani doktor, Gdańska Szkoła Rehabilitacji to dbałość o organizacyjny ład i zwięzłość sformułowań, to wnikliwość w poszukiwaniu kluczowych przyczyn w złożonym patomechanizmie wieloukładowych dysfunkcji oraz podmiotowość pacjenta w procesie rehabilitacji. Czy mogłaby Pani nam coś więcej na ten temat powiedzieć?
Gdańska Szkoła Rehabilitacji cechowała się mistrzostwem organizacji. Mistrzem organizacji był pan profesor Szawłowski, który uważał, że organizacja pracy jest podstawowym gwarantem wyników tej pracy, że praca w źle zorganizowanym zakładzie, nawet najbardziej ofiarna, nie przyniesie rezultatu, jeżeli nie będzie to udokumentowane i nie będzie to odpowiednio wyeksponowane. I stąd taka idea dbania o rehabilitację, o organizację, a zwięzłość wypowiedzi zobowiązywała wszystkich pracowników po to, by nie opowiadać rzeczy, które nie zawsze są sprawdzalne, a które zdaniem profesora powinny być ściśle zdefiniowane. Natomiast jeśli chodzi o wnikliwość w ustalenie rozpoznania w złożonych dysfunkcjach ruchowych, była podyktowana koniecznością specyfiki naszych pacjentów. Pacjenci trafiający na rehabilitację są to najczęściej chorzy ze schorzeniami wielonarządowymi i wnikliwe ustalenie najważniejszego, najważniejszej przyczyny tej dysfunkcji należało do lekarza rehabilitacji. Nie zawsze to było ustalone przy, przez lekarzy kierujących do naszego zakładu. Dodam jeszcze, że istotą takiej y, wnikliwej diagnostyki było wyszukanie przeciwwskazań do niektórych zabiegów fizykoterapii, ponieważ, tak jak pan profesor mawiał, należy zawsze wiedzieć, co się robi. A żeby wiedzieć, co się robi, trzeba znać dokładnie rozpoznanie lekarskie. I stąd mogę od razu przejść do trzeciego punktu, to znaczy podmiotowości pacjenta. Każdy pacjent był traktowany indywidualnie, podmiotowo, znaczy ze wszystkimi jego przeżyciami, zasługami, z całą z całym bagażem rodzinnym i wszystkie te problemy składały się na wybór indywidualnej metody postępowania rehabilitacyjnego. Nie było żadnych schematów z góry na, przygotowanych. Każdy pacjent otrzymywał swój indywidualny schemat postępowania rehabilitacyjnego. Chciałabym tę, tę ideę Gdańskiej Szkoły Rehabilitacji potraktować jako przesłanie dla obecnych i przyszłych pracowników rehabilitacji, bo stosowanie ich w praktyce zapewni dobre wyniki zarówno terapeutom, jak i pacjentom. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.